Więc słuchajcie, zaczęliśmy od tego, że zacząłem mówić o naszych sercach. Moim, o waszych sercach. Tak naprawdę jest to ośrodek decyzyjny, bo jak Bóg mówi do nas, wybrałem cię ze względu na twój rozum, tak nie mówi. Albo wybrałem cię ze względu na twoją podstawę, albo wybrałem cię ze względu na to, że jesteś fajny. Nie znajdujemy tego w słowie. Albo wybrałem cię ze względu na to, że dałeś sobie radę. Nie. Jest napisane, że ze względu na twoje serce cię wybieram. Dlatego tak ważną rzeczą jest nasze serce, bo to jest ośrodek strategiczny w walce o życie i o śmierć. Tam się wszystko rozgrywa. Tam jest wybór życia albo śmierci. Tam decydujesz, czy Bóg jest twoim Bogiem, czy Bóg jest jakimś Bogiem. Tam decydujesz, czy chcesz słuchać Boga, czy chcesz Go nie słuchać. Czy otwierasz swoje serce na to, żeby Jego obecność była w twoim życiu, czy zamykasz drzwi i mówisz, ja sobie poradzę. Ja sobie dam radę, jakoś tam będzie. Może będzie nawet lepiej. Nie? Tak sobie możemy myśleć. Dlatego tak ważną, tak ważnym miejscem dla tego, żeby stać się dzieckiem Bożym, jest nasze serce. Bo Bóg nie stawia nam warunków, że chce, abyśmy co, czegoś w naszym życiu dokonali, to wtedy staniemy się Jego dziećmi. Bóg nie każe nam wypełnić zakon, bo nikt go nie był w stanie wypełnić poza Jezusem. Bóg nie każe nam posiąść jak, jakąś wiedzę, która by nas doprowadziła do zbawienia, bo moglibyśmy sobie usiąść, zacząć czytać Biblię i niech ono, to, to słowo samo w sobie jako litera nas zbawi, też nie zbawi. Nie? Herezja może, co? <laughs> Słowo nie zbawi. Samo nie zbawi. Potrzebny jest Duch Święty. Potrzebny jest Duch Święty, bo On ożywia. A to jest też tak, że On chce ożywić nasze serca, sprawić, żeby nie były już jak kamienie, ale żeby były jak mięsień, żywe, pracujące, działające, ale już nie dla siebie, ale dla, dla Niego. Żeby nie żyć dla siebie, ale żyć dla Niego. Bo jeśli nasze serca chcą cały czas myśleć w ten sposób, że możemy żyć dla siebie, to nie jest właściwy wybór. To nie jest sedno. To nie jest to, co, to, do czego dążymy, to, co chcemy osiągnąć, bo chcemy osiągnąć zbawienie naszych dusz, ale chcemy je osiągnąć tylko w ten sposób, że wybieramy Boga sercem do naszego życia. Bo jeśli chcemy kogoś intelektualnie nawrócić, siebie lub kogoś, to możemy go godzinami przekonywać, nawet może go przekonamy. Ale czy jego serce się otworzy? Bo nie przez sam intelekt, bo to też jest potrzebne, bo do naszego rozumu się mówi po to, żeby on przetworzył to i żeby dotarło do serca. Ale nie poprzez sam intelekt jesteśmy w stanie kogoś doprowadzić do zbawienia, ale kiedy Duch Święty namiękczy jego serce poprzez słowo, które mówimy, które jest natchnione Duchem Świętym, Człowiek się nawraca. I na pewno znacie Psalm pięćdziesiąty pierwszy, to jest psalm Dawida. I tam są, ja teraz przeczytam z innego tłumaczenia, bo to sobie otworzyłem, które często czytamy, ale z Biblii Gdańskiej. Tam jest dziesiąty wiersz, tak mówi. pięćdziesiąty pierwszy psalm. Stwórz we mnie serce czyste, o Boże, i odnów we mnie ducha prawego. To nawet śpiewamy, znamy tą pieśń, prawda? Może nie wszyscy. Nie odrzucaj mnie sprzed Twojego oblicza, nie odbieraj mi swojego Ducha Świętego. Przywróć mi radość Twego zbawienia i wesprzyj mnie duchem ochoczym. I słuchajcie, wtedy będę nauczał przestępców Twoich dróg i grzesznicy nawrócą się do Ciebie. Zobaczcie, jaki warunek. Wiecie, ten psalm był napisany wtedy, kiedy Dawid zgrzeszył z Batszebą i swojego przyjaciela wysłał na śmierć. Znacie tą historię? Znacie w większości. Jak nie znacie, to przeczytajcie sobie. I w tym momencie, kiedy to się dokonało, to, to, to zło w jego życiu, on zaczął pokutować i zaczął swoje serce badać. Oczywiście Bóg do, te, do niego też przemówił. O tym grzechu też mu Bóg powiedział. Bo Jonatan do niego przyszedł i go napominał, powiedział, co zrobiłeś. Natomiast Dawid nie zatwardził swojego serca. Przecież mógł powiedzieć, zrobiłem, co zrobiłem, ja jestem królem. Mógł tak zrobić, prawda? Bo był królem. On decydował o Uriaszu, co z nim zrobić. Czy ma pójść na, na wojnę, czy nie. Wysłał go specjalnie po to, żeby zginął. Kazał się cofnąć w wojsku, żeby zostawić go samego pośród wroga. On wydawał rozkazy. Ale zobaczcie, w tym wszystkim, co było złe, jego serce wołało do Boga, żeby Bóg odnowił jego ducha, odnowił jego serce, żeby to, co było złe w jego życiu, zostało oddalone. Ale wiecie, jaki jest efekt tego, że jeśli my wołamy do Boga o to, żeby nasze serce się przemieniało, żeby było poddane Jemu, to myślę, że ten trzynasty werset, który mówi, wtedy będę nauczał przestępców Twoich dróg i grzesznicy nawrócą się do Ciebie. Co to oznacza? Że tak wiele zależy od naszych serc. Czasami myślimy, że możemy zbawić świat, pójść i zewangelizować wszystkich i powiedzieć, że mamy rację, udowadniać naszą rację, ale nasze serca są twarde, kamienne, nieprzemienione, to ten warunek nie jest spełniony. Przemienione serce Dawida określa tu warunek, który spełnia do tego, żeby Przestępców Twoich dróg i grzeszników nawrócić do Ciebie. Ale zaczął od siebie. Nie wprowadził prawa, które by oznaczało, że musi być tak i tak. Nie wprowadził jakichś zasad, nie wprowadził religijności, nie wprowadził liturgii, czegokolwiek, co byśmy sobie tam wymyślili. Zaczął od siebie, od pokuty, od żałowania, od przepraszania, od wołania do Boga: Boże, nie chcę, żebyś mi swojego ducha odebrał. Nie chcę żyć bez Twojego ducha. Nie chcę żyć w ten sposób, że jestem ja i Ty. Ja chcę, żeby było tak, że jesteś Ty we mnie, Ty jesteś ze mną, a nie ja i Ty. Wiecie, że tak często żyjemy z Bogiem w ten sposób ja i Ty? Rozumiecie? Ja i Ty. Ja to ja, a Ty to Ty. Czy do tego nas Bóg powołał, żeby było ja i Ty? Czy Bóg chce, żebyśmy byli jedno w Nim? Jezus się modli do Boga Ojca, mówi: Boże, spraw, aby oni byli tak samo jedno, jak ja jestem jedno z Tobą. A to jedność, ta jedność nie może być jednością ludzką, że my się umówimy, o jed- że chcemy być jednością. Możemy się umówić, że chcemy być jednością. Że tak samo jeden coś powie, drugi tak samo uważa. Nie, to nie o taką jedność chodzi. Chodzi o jedność w Jezusie Chrystusie. Mamy Go w swoich sercach i On nas jednoczy. I On nas jednoczy. Ale żeby się tak stało, to my musimy swoimi sercami Go wybierać codziennie, że chcemy Go do swojego życia. Bo to namiękczanie, to ożywianie serca nie odbywa się bez naszego udziału. Nie jest tak, że Bóg robi coś poza nami, a my sobie nic nie musimy robić. My musimy otwierać drzwi naszego serca, tak jak mówiłem. Jeśli tego nie robimy, to Bóg nie ingeruje. Nie liczmy na to, że się samo coś dokona. Bóg nie ingeruje w ten sposób, że robi coś poza naszym chceniem albo niechceniem. My musimy zechcieć. My musimy Go zaprosić. Musimy Go wpuścić. Musimy powiedzieć tak, ja się zgadzam na wszystko to, co Ty chcesz i chcę, żeby było mnie mniej, tak jak Paweł mówi, a Ciebie więcej. Żeby to się działo w ten sposób, że ja topnieję, a Ty rośniesz. Czy to jest możliwe? Tylko w jedyny sposób. Jeśli otworzymy nasze serca i powiemy tak, Boże, to Ty do tego ośrodka decyzyjnego wejdź i Ty z nim zarządzaj, to już nie rządzi samo serce, czy ja, ale rządzi Jezus. Wtedy, kiedy Go wpuszczę. Bo Jezus na zewnątrz nie rządzi moim życiem. To nie jest tak, że Jezus rządzi naszym życiem, będąc na zewnątrz. On jest królem królów, panem panów. Trzeba się stać i królem, i panem, nie w tej kategorii Jezusa Chrystusa, ale tego, który należy do Niego.
Trzeba się Jemu poddać. A poddać to znowu ja muszę powiedzieć tak, ja chcę być poddany. Ja chcę być pod Tobą. Ja chcę być dla Ciebie. Ja chcę żyć z Tobą. Ja chcę wybierać Ciebie. Ja chcę wołać do Ciebie tak jak Dawid. Boże, chcę więcej Twojego ducha. Chcę więcej Twojej obecności. Chcę więcej Twojego działania. Chcę tego, żebyś Ty był ze mną. Chcę tego, żebyś Ty był ze mną, bo ja Ciebie wybieram. I wtedy nie ma czegoś takiego, że jest Bóg i ja. On i ja. Stajemy się jednością, bo On już jest we mnie, bo ja Go wpuściłem i chcę, żeby był. Muszę Go wpuścić i chcieć, żeby był. No ktoś powie może, że jest, jest to trudne. Może jest trudne, ale nie jest niemożliwe, skoro Bóg o tym mówi, że On chce wejść do naszego serca. Jeśli poszukujemy potem czegoś takiego jak zbawienie ludzi, jak ewangelizacja, w której ludzie się mają nawracać, jak głoszenie słowa, poprzez które ludzie mają przychodzić do Jezusa, a nasze serca nie są sercami wypełnionymi Bożą obecnością, Bożym Duchem, to to, co Dawid napisał, jest prawdą. Po prostu, jeśli tak nie jest, to to nie działa. A żeby to działało, to trzeba to odwrócić. My najpierw mamy mieć serca przepełnione Jego obecnością, Jego Duchem. Musimy zaczynać od siebie. Nie nawracajmy świata, nie zaczynając od siebie. My pierwsi zacznijmy pokutować, wołać jak Dawid i żyć w ten sposób, że Jezus jest tym, który wchodzi do naszego serca, żeby nim zawładnąć. On jest w stanie zawładnąć naszym sercem wtedy, kiedy go wpuszczamy. Mówimy tak, ty nie ja, ty nie ja. Największym problemem dla nas jest właśnie nasze ja. To jest coś, często nawet takie były trakt, małe traktaciki, gdzie tam było narysowane w centrum życia człowieka jego ja. I niestety jest to coś, z czym sobie większość ludzi nie radzi. Bo własna osobowość, nasza postawa zawsze krzyczy, że ja jestem ważny sam dla siebie. A żeby być podobnym do Jezusa, to trzeba się stać cichym i pokornym, trzeba słuchać Jego głosu i trzeba się pytać Jego, co mam Jezus zrobić, żeby było tak, jak Ty chcesz. Bo ciągle robię tak, jak ja chcę i nic z tego fajnego nie wychodzi. Nie wiem, czy się utożsamiacie z tym, ale chyba tak, co? Dlatego potrzebujemy, aby nasze serca przepełniał Jezus Chrystus. I od tego, jak zaczniemy, jak zaczniemy od tego, że Jezus jest tym, który może przepełnić nasze serca, dokona się to, co napisał Dawid. Wtedy, wtedy będę nauczał przestępców Twoich dróg. Nie najpierw będę nauczał, a może się zmienię. Ja się nie zmienię. Ja się muszę najpierw zmienić, poddać Chrystusowi i wtedy będę nauczał przestępców Twoich dróg.
Grzesznicy nawrócą się do Ciebie. To jest prawda. To jest prawda. I chciejmy tą prawdę przyjąć do naszych serc po to, żeby zaczęło się coś, co Bóg może robić z naszymi sercami, żeby one się przemieniały. Bądźmy w procesie przemiany. Zacznijmy od tego, że mówi, powiedzmy Jezusowi tak, to Ty masz, Jezus, znowu rację. Ja znowu się pomyliłem, enty raz się pomyliłem, a Ty masz rację i chcę uznać prawdę, którą Ty jesteś do mojego życia, ją przyjąć i zacząć się żyć. Wiecie, tak wiele mamy czasami swoich racji. Nawet jesteśmy w stanie je obronić i uzasadnić. Ale czy to są racje Jezusa? Czy to są Jego racje? Czy to są nasze, właśnie to takie chęć, nasza chęć do tego, żeby dominować w naszym życiu? To ja jestem ważny dla siebie. Często chyba nawet nieświadomie to robimy, ale robimy, nie zwracając uwagi na to, co jest zasadnicze na nasze serca. Dlatego Bóg do nas mówi, spójrz na swoje własne serce. Gdzie jesteś, w jakim miejscu jesteś? Czy jesteś przy mnie? Czy ja jestem Twoim Bogiem? Czy jestem Bogiem obok Ciebie? I Bóg do nas mówi, ja nie chcę być Bogiem obok Ciebie. Ja nie chcę być Bogiem, który jest obok Ciebie. Ja chcę być Twoim Bogiem, który jest w Tobie, który żyje w Twoim wnętrzu, który panuje poprzez to, że mnie wpuściłeś do serca. Ja jestem tym, który chce je przemieniać. Teraz nie chodzi o to, żeby oskarżyć nasze serca. Bo Słowo mówi, jakie one są. Jakie te serca są. Słowo mówi. Nie wiem, czy mam to powiedzieć. Wiecie, jakie są nasze serca. Ale jedynym słusznym celem tego wszystkiego jest to, żeby Jezus te serce mógł przemieniać, to go wpuścić. Wtedy się zacznie przemiana. I to nie chodzi o to, żeby zadeklarować coś, powiedzieć, tak, tak, ja teraz wpuszczam Jezusa do mojego serca. Nie. Musisz sam je otworzyć. Możesz nawet nic nie mówić. Musisz je otworzyć, powiedzieć, Jezu, chcę. Chcę. Może się nawet boję. Może czuję się niepewnie. Ale wiem, że Ty jesteś prawdziwy, więc chcę. Chcę, żebyś był w moim sercu. Chcę, żebyś działał. Chcę, żebyś zwyciężał. Chcę, żebyś mnie przemieniał. A wtedy będę mógł mówić grzesznikom, kim jesteś naprawdę w moim życiu, a oni się nawrócą. I to jest Boża obietnica. Chcemy, żeby się ludzie nawracali, prawda? Wiecie, teraz wiecie, albo może wiedzieliście, ja może nic wielkiego nie odkryłem, że od czego się musi zacząć. Od mojego, waszego serca.
Nie szukajmy czegoś innego. Nie próbujmy sposobów, nie próbujmy jakichś tam rzeczy, które możemy gdzieś przyjąć, wziąć, ale spróbujmy wziąć, ale spróbujmy zacząć od własnego serca. Jeśli to nam się uda, że wpuścimy Jezusa do naszego serca, może złe słowo uda się. Zróbmy to, żeby tak się stało. Wpuścimy Jezusa do naszego serca, będziemy oglądać przestępców, który, którzy porzucają swoje przestępcze drogi i grzeszników, którzy się nawracają. Będzie to radość, której nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Ludzie, którzy mówią, ze względu na Ciebie, na to, że oglądałem Twoje serce, jak Bóg je przemienił, kim jesteś, ja chcę tego Boga do swojego życia. Wtedy ten Bóg, który jest moim Bogiem, staje się Bogiem tego kogoś, do którego będę mówić, mógł mówić prawdę o Jezusie. Zaczynam od swojego serca. Może powstańmy. Panie Jezu, ja nie chcę się deklarować za innych, ale chcę się zadeklarować za siebie samego, Panie, że ja potrzebuję, abyś Ty wszedł do mojego serca w taki sposób, żeby to serce przemieniać. Żeby to serce było przemieniane z dnia na dzień, żeby ono się stawało coraz bardziej podobne do Ciebie, do serca Dawida albo do Twojego serca, Panie Jezu, bo to jest jedyne miejsce, które może zmieniać rzeczywistość. Panie, dlatego proszę Cię, abyś to Ty czynił, poczynając ode mnie, a potem, żebym mógł być też świadectwem dla wielu, że Ty działasz, że Ty jesteś prawdziwy, że Ty jesteś zbawieniem, łaską, dobrocią, że Ty jesteś miłością. Panie, ja też proszę to, o to dla każdego z nas na tym miejscu. Panie, o każde serce, które tu dzisiaj przyszło, proszę, aby ono się stawało mięsiste ze względu na Ciebie. Panie, żeby ono było dzisiaj sercem, które jest porywane przez Ducha Świętego i prowadzone w ten sposób, jak Ty chcesz je prowadzić. Panie, bo Ty jesteś Bogiem prawdziwym. Panie, to Ty jesteś Bogiem żywym. To Ty jesteś zwycięzcą w naszym życiu i my chcemy to też deklarować, że Ty zwyciężyłeś w naszym życiu. To znaczy, że też zwyciężyłeś nas samych. Panie, dziękujemy Ci za to. Dziękujemy Ci za to i wybieramy Ciebie dzisiaj. Ty jesteś prawdziwy, Ty jesteś żywy, Ty jesteś nasz. I nie chcemy mówić, że jesteś obok, ale jesteś w nas. Panie, dziękujemy Ci za to, co Słowo do nas mówi. Chwała Tobie niech będzie. Błogosławię Twoje święte imię. Amen.